Siemaneczko, z tej strony tadek, witam was w grze Planet Crafter. Będziemy dzisiaj sobie budować, nazwane tutaj mamy międzyplanetarny wahadłowiec wymiany. Będziemy testować go, jak on działa, bo ja go nie testowałem, nie wiem, jak to działa, więc to jest moje pierwsze użycie tego. Dobra, nie jest to duże, to po pierwsze. Ja sobie tutaj dorobiłem trochę zielska na tej mapie. No i tutaj, jak widzicie, motyli trochę śmiga. Nie jest to jakoś dużo. Motyl tutaj jest całkiem spoko, bo dwa razy po półtora tysiąca one są zamówione tutaj w tym naszym, w tej rakiecie handlowej. Przydałoby się możliwość zamówienia, powiem wam szczerze, tam jakichś surowców, no ale no nie ma, więc nie ma. No i spróbujmy ten wahadłowiec. Spróbuję go po prostu tu przykleić do tego, tylko czekajcie, obrócę może sobie. O. Jak to miałoby działać według gry? Okej, na Prime. Uuu, zobaczcie, jak to działa. On może mi przywieźć, co ja tylko chcę, tak? Zmień wybraną, uruchom międzyplanetarny wahadłowiec wymiany. Yy, Okej. Międzyplanetarne promy wymiany przywożą zamówione przedmioty z dowolnego kontenera na wybranej planecie. Jeżeli prom będzie przewoził przedmioty, zupełnie, zapełni także każdy międzyplanetarny magazyn, który poprosi o te przedmioty na planecie docelowej. Czyli planeta A to jesteśmy my i on z planety B nam przywiezie z tych wszystkich tutaj e, przedmiotów, które tam są. Więc e, tak to wygląda i on tutaj wstanie i będzie czekał z przedmiotami, dopóki jakichś przedmiotów tutaj, e, no ewentualnie roboty nie wyładują, nie? Mhm, dobra. To ja bym na przykład chciał pałę. Najlepiej będzie chyba pozamawiać pręty. E, najszybciej to będzie, jeżeli chodzi o wyposażenie tutaj. Dobra, pręt uranowy też weźmiemy i pręt... Znaczy, czekajcie, bo trochę przesadziłem. Po pięć może. Głównie pręt nadstopu zamówię, bo jego mi najbardziej potrzeba. I to. Zobaczymy, ile czasu zajmie przy uruchom międzyplanetarny zmień. Dobra. I on leci po to na Prima. Wymiana to jest dziesięć, dziesięć minut. Okej, zobaczmy.
Hmm. Powiem wam szczerze, że jeżeli chodzi tutaj o ten przedmiot, o tutaj o, e, jak to się nazywa? O ten do przetwarzania, mm, czyli ta powiedzmy maszyna do recyklingu drugiego poziomu, średni on jest taki, w sensie, bo tu trzeba tu wrzucać, to on recyklinguje co czterdzieści pięć sekund, więc to nie jest nawet jakieś szybkie, więc tak tam, gdzie oni polecieli? A, dobra, po te, po jedzenie. Więc to jest takie, powiem wam szczerze, średnie. No, zjadłem od siebie, nie tutaj. Z racji tego, że szybciej jest tutaj wrzucić sobie ciach, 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 co potrzebujemy, przetwarzamy i jesteśmy zrobieni. Dobra, czyli to za dziesięć minut nas wróci wahadłowiec. Zobaczymy, czy ja muszę... Zobaczymy, czy ja ten wahadłowiec muszę za każdym razem uruchamiać. I chyba bym tak wolał, bo nie sądzę, żebym potrzebował aż takich ilości surowców, żeby, wiecie, ten transport trwał cały czas. Szukałem na tej planecie, tak jak mówię, tych surowców takich dodatkowych, no i się okazuje po prostu, że ich tu nie ma. Te surowce, które tutaj są, czyli te takie bardziej zaawansowane, jeżeli potrzebujemy, no to niestety, ale mamy możliwość tak jakby zebrania ich raz. E, czyli tutaj, jeżeli się skończą na tych naszych placówkach, z których je wydobywamy, no to będziemy mieli lipę po prostu i tyle. Więc tak to wygląda. Jak widzicie, tutaj wody już się sporo natworzyło, chyba więcej jej nie będzie. Mamy w tym momencie poziom siedem i pół G T I. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać dalej. No a na razie jedziemy do tej tutaj dosyć dużej bazy. Zobaczyć, jak ta sytuacja tam wygląda. Ale zobaczcie, ta baza nawet tak jakby ma te do lądowania jakieś takie wysunięte łapki. Więc ona tutaj jakaś grubsza chyba miała być. W sumie mogłem, wiecie co, też chyba zamówię następnym razem coś do te, żeby teleporty zrobić, bo przydałyby się ze dwa. Albo czekajcie, bo tu ja sobie wcześniej zaznaczyłem, że to jest baza taka w skale, była pod lodem ukryta, więc jak ten lód stopniał, no to ta baza się tu pojawiła. Więc tutaj chyba myślę, zobaczymy, co jest w tej bazie. Ja tutaj z wierzchu tylko ją tak rozebrałem, bo tam jakieś surowce potrzebowałem, więc sobie tak wziąłem, ale wiem, że tam jest zejście y, niżej, jeżeli dobrze teraz mówię i nie mylę baz, y, więc tak, jest zejście niżej. Tutaj komputerów trochę stało, więc przydały mi się. Dobra, zobaczmy. Wiecie co? Kurczę, tego jedzenia trochę za dużo ze sobą zabrałem już. Mm, Okej. Nic, ja chyba już tu zabrałem. O, tutaj widać, że byłem. Zeolit.
To ciekawe, dobre jest na przykład to rozkładanie, bo z tych tych jest ten inteligentny materiał. A ten inteligentny materiał bardzo łatwo jest e, przetworzyć i z niego można fajne rzeczy uzyskać. Więc jest to spoko opcja. E, dobra, zobaczmy tu. Czekajcie, ja wszedłem tędy. Dobra, czyli tu. O, chwilę, co tu było się pojawiło? Coś mi się tutaj mignęło. A, czekajcie, bo tutaj mm, trochę bez sensu. Czemu ja nie mogę? A, chyba coś to jest nie tak, bo te drzwi wydaje mi się, że powinny być do otwarcia. A nie są. Tam obejścia żadnego nie widzę. Zabierzemy. Szczerze wam powiem, że tutaj można by się nawet zgubić, jak trochę za bardzo karta. Jeszcze nie wiem do czego. Yy, Okej. Ale to, że tych drzwi nie można otworzyć, to jest coś nie tak. One prawdopodobnie powinny być do rozebrania, a nie są. Tam widzę skrzynkę jakąś. Nie wiem, czy coś jeszcze. Dobra. Szukamy dalej. Zamknięte, koniec drogi, dobra. Tu też. O! Skała zaczęła im tu wchodzić. Na górze coś mamy, czego nie wziąłem. Tak jest, już jakieś przedmioty są. O, jakaś figurka. Tego nie rozbiorę, tego też nie. Jest coś do wzięcia? Nie. Dobra, musimy teraz wrócić do wyjścia. Wyciągnąć te przedmioty, które mamy przy sobie. Przy okazji sobie uzupełnię powietrze. Hop, hop, hop. O, dobra, tutaj. To, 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 to podkładamy wszystko. Może ja na razie odłożę to, to jedzenie, bo mam go trochę dużo. Dobra, powie... Spoko jest to, że jak wchodzimy do kabiny, to powietrze natychmiast nam się całe uzupełnia. Yy, dobra, odłożę te trochę jedzenia. O. Dobra, idziemy dalej szukać. Teraz mnie zastanawiam, może ta karta wcale nie jest potrzebna, żeby ją tutaj używać, tylko gdzieś tam dalej ta karta będzie potrzebna. O! E, tutaj potrzebny ten jest do reaktora. Nie, dobra, zaraz damy zapotrzebowanie. Może akurat gdzieś tam e, posiadamy w bazie taki wolny. Daj. Chociaż czekajcie, zobaczę, czy drony do mnie nie, nie lecą. Wow! Co to się stało?
Dobra, drony siedzą w bazie. Ja bym miał zapotrzebowanie na ogniwo. Ktoś z tym do nas ruszy? A, mam, dobra, już jadą do nas z ogniwami. Okej, super. Więc my w międzyczasie yy, pozbieramy kolejne te rzeczy, które tam są. Oj. Mam nadzieję, że tych ogniw za dużo nie mam, bo jak zaczną mi wozić, to żeby zaraz się nie okazało, że mnie zapchają ogniwami. Dobra, pusto. Pusto. Rozkładanie weźmiemy do ręki. Pusto. Dałyby się czasami mapy tych pomieszczeń, bo można się zgubić. A, dobra, tu byłem. To jest pytanie, czy te wszystkie przejścia się otworzą? Czy to raczej... O, tutaj nas nie było. Bariera jeszcze stoi. No, drzewo. Też możliwe, że się otworzy. Hmm. Ale skąd te rośliny tutaj miały możliwość rośnięcia dalej? Przecież tu powinny być raczej, wiecie, K O, nie? Te rośliny, bo tutaj jakby nie patrzeć, nie miało co ich, co ich nasłoneczniać, czy powodować, że miały możliwość wzrostu. O! Prime. To jest ta planeta, na której my byśmy... Jakieś tutaj liczba miliony, miliardy, pięć bilionów T I. Ciekawe. Dekonstruuj doniczka bonsai. O, drzewko biedne wypadło. Pusto. Duża doniczka, bluszcz. O, nowe rzeczy się dowiadujemy. A, czyli to takie ukryte były rzeczy. Czy coś jeszcze? W ogóle słyszę cały czas, jak deszcz pada. No, to chyba wszystko. Przynajmniej z tej strony budynku. Musimy wracać w takim razie. Tu, tu, tu. Poczekajcie. Tu, tam. <laughs> O kurczę. No, można się troszkę zgubić. A, jesteśmy z powrotem. Dobra, super. Teraz na górę. Bierzmy. O, to do wzięcia było po prostu. A, to wiecie, już próbowałem rozkładać coś. Dobra, to tak, to na razie chyba wszystko z tej strony. Dobra, idziemy zobaczyć, czy przywieźli nam to ogniwo.
Nie, to jest to ogniwo. Do wyjścia jest chyba w tym kierunku. Dobra, jest piach, czyli dobrze idziemy. Mamy jedno ogniwo, super. Oni pewnie przylecą tutaj zaraz zabrać. No nie, to nie. Dobra. Napijmy się, zjedzmy coś stąd. Dobra, i z powrotem. Mamy zaraz ogniwo, więc myślę, że uda nam się uruchomić tą bazę. I zobaczymy, co dalej będzie. Okay, mamy prąd. Tylko teraz, czy to w całej bazie, czy tylko po to, żebyśmy się dostali tutaj do tego, e, jak to się nazywa? Skarbca. Właśnie go można rozłożyć w ogóle? Nie, nie można. Ale zobaczmy, czy, yy, czy w jakiś sposób tutaj to zasilanie coś więcej nam dało. Komputerów żadnych działających tu nie widzę. Krzesło. A, dobra, otworzyło się tutaj. Czyli to nie był błąd. O, pusty jest? Aha, dobra, to jest ten. Będziemy mieli go zrobić. A propos bezpieczny skarbiec. Ciekawe mnie, jak dużo pojemności tam jest. Wychodziłoby na to, że powinien mieć więcej, nie? Zobaczmy, czy gdzieś tu są drzwi, które... A, dobra, to tak pochowane będzie zaraz po tym skarbcu? Nie, a tego rozbić nie mogę. Okej. Parę groszy zawsze. Tu już chyba nic. Przynajmniej nie widzę nic, co można było. Wejdziemy na górę jeszcze na wszelki wypadek, zobaczymy. No, ale tu drzwi żadnych nie było zamkniętych. Dobra, ale komputery żadne nie działają. Okej, czyli chyba będzie tak zrobione, że teraz w tych y, korytarzach, co były na końcu zamknięte, te sejfy właśnie wiadomo, coś takiego będzie zrobione. Ja to po prostu odłożę, bo uważam, że te żelazo chyba nie muszę ze sobą zabierać. Dobra, tu jest po prostu pusto, ale w takim razie ta karta by wychodziło, że będzie gdzieś potrzebna do którejś bazy, a nie tutaj. Kolejny safe, to weźmiemy, to też, to też, to ja sobie zjem, wodę sobie wypiję. Eee, czy jest coś, co mógłbym tutaj odłożyć, co mi niepotrzebne jest, a jest mało wartościowe? A jedzenie niech będzie, chociaż... A to ciekawe. Kosmiczne jedzenie mniej przywraca życia niż fasola? Okej.
Dobra. Tu byliśmy. Tu nic chyba. Tutaj chyba wszystko. Nie było żadnych zamkniętych pomieszczeń. Z powrotem tutaj. Cyk, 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 cyk. Tu się sam otworzył od razu. To chyba wszystko. Jeżeli chodzi o to miejsce. No dobra, tu jeszcze mamy jedną. Okej, zaraz ja tu wrócę jeszcze zebrać to. Dobra, ja przeszukam jeszcze tą bazę do końca i e, się widzimy po. Dobra, jesteśmy z powrotem w bazie. Ja tutaj sobie ogarnąłem parę rzeczy i e, testujemy właśnie ten skarbiec i on jest, jak widzicie, tutaj troszkę mniejszy, znaczy sporo całkiem, od tego naszego kwantowego, tej kwantowej skrzyni. Ogólnie on też się ustawia trochę dziwnie, bo tutaj, a tutaj mamy te skrzyneczki. E, no i on jest, jak widzicie, tutaj za pręt nadstopu, w przeciwieństwie do szafki, która nadstopu wymaga tylko tę zwykłą rudę, nieprzetworzoną w pręt, no ale za to wymaga płytkę drukowaną. E, tutaj widzicie, jest, to jest osiem na sześć, a tutaj mamy, jak widzicie, osiem na, na dziesięć. No to spora różnica, tak? No, tak więc tak to wygląda. E, ja tutaj będę musiał pozamawiać sobie trochę rzeczy z naszej planety, po to, żeby po prostu yy, móc tutaj na miejscu zbudować kolejne rzeczy yy, związane z ciśnieniem i tak dalej, więc trochę mi to prawdopodobnie zajmie. Yy, udało mi się yy, ukryć, yy, ukryć, odkryć w sensie dodatkowy surowiec i jest nim, już wam pokazuję, fosfor. Go zdobyłem rozkładając tą, nie przyprawę, tylko tą, no jejku, co się do kwiatów dodaje. Nawóz, T trzy jak się rozłoży, no to z niego fosfor właśnie jako jedna ze składowych leci. Tak samo jak silnik rakietowy, T dwa rozłożymy, no to wypadną nam dwa silniki rakietowe, fosfor, co tam jeszcze było, ten energetyczny jest żółty, ten kryształ i coś tam jeszcze chyba było, i chyba selen. Więc e, tak to e, wygląda. A my myślę, zobaczymy się w następnym odcinku, gdzie mam nadzieję tym razem wybierzemy się już do tej e, dosyć sporej bazy. E, ja na ten moment tutaj właśnie przyjechałem się rozładować, jak widzicie. No i co? No i będziemy działać, ale to dopiero w następnym odcinku. Ja w tym muszę jeszcze pobudować tutaj rzeczy odpowiedzialne za chociażby e, to całe tutaj mm, z energię i te ciśnienie i tam za zwierzaczki i tak dalej. Zobaczcie, ile robali nam się tu pcha. Wow. Pozbieramy, będą na później ewentualnie. No, tak więc to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Ja wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym. Siemaneczko.